Witam wszystkie ryby w Pracowni Naturologii Społecznej. Moi drodzy, to jest czytanie na luty. Luty mm, odnośnie pracy, odnośnie miłości, odnośnie naszego działania, waszego działania. <laughs> Zobaczymy, zerknę tutaj, co nowego, co starego przychodzi. Zobaczymy tutaj wskazówki również na to, na jakie aspekty i, i pewne archetypy zwrócić uwagę. Mam nadzieję oczywiście i robię to z największą intencją, żeby tutaj wszystkie ryby otrzymały jak najbardziej pomocny przekaz. Zobaczmy, co dla aspektów duchowych ryb, co da, dla naszej duchowości, czym ta duchowość ma się zająć, jaką pracą. Popatrzmy, popatrzmy, jaką pracą mają się zająć ryby. Cesarzowej, jak tutaj stworzyć połączenie, wybranie czegoś, co odpowiedniej drogi, która będzie realizacją właściwego potencjału, który może tutaj być, wiecie co, trochę, trochę zaskakujący, że widzicie, drogie ryby, wy nie możecie robić wszystkiego tego, co robią inni, w jakim kierunku idą inni. Wy macie zrealizować swoją misję w wyborze pewnego kielicha, który jest inny niż to, co robią ludzie. Ale to wiadomo, wy jesteście znakiem duchowym. I teraz tak, cesarzowa mówi o tym, że no niestety to jest, to jest duża mądrość. Nasz świat nie idzie do końca w kierunku mądrości i wy musicie sobie to uświadomić, drogie ryby, że to, w jaki sposób wy dokonacie wyboru, wiecie, dwójka kielichów to jest jakby mieć okazję do świętowania, do wznoszenia toastów, ale również pokazuje, że to jest kontynuacja drogi, którą się wybrało. Z asa przechodzimy na podwojenie tego asa.
Jak dwa rogi <laughs> tego bawołu tutaj, nie? I to jest, wiecie co, takie pójście też trochę w innym kierunku niż materializm. Cesarzowa nie patrzy do końca na korzyści materialne. Ona patrzy na korzyści emocjonalne, duchowe, mentalne. Więc tutaj u was, drogie ryby, taka sugestia, zwróćcie uwagę na emocje, co w życiu wybieracie, czy to jest zgodne z waszą naturą, czy jesteście materialistyczne, na ile poświęcacie się pracy, a na ile poświęcacie się emocjom i uczuciom. A zobaczmy teraz, co w takim razie w uczuciach, jak tutaj miłość, do czego ta miłość, jakie rady dotyczące miłości, rady dotyczące miłości, rady dotyczące miłości. Hmm, tutaj brak transformacji czegoś. Okej. Okay. Drogie ryby, pokazuje się, że wy nie chcecie do końca świadomie pewnej zmiany. I to wiecie, jakiej zmiany, jaką tutaj zmianę widzę? Karty wam radzą, że macie zwrócić uwagę na emocje, a nie na pracę zarobkową. A wy uparcie obstajecie przy tym, żeby dużo pracować i nie robicie tej transformacji. Nie poddajecie się tej transformacji. W związku z tym wasza energia będzie w lutym wycofywana. Uważajcie. I to wam przyniesie, może przynieść trójkę mieczy, a to jest, zobaczcie, jaka to jest karta, nie? Energia niezbyt optymistyczna. Więc musicie rozpoznać swoje, jesteście zawezwane do rozpoznania swojej własnej natury jako cesarzowa. Czym jest natura znaku ryb? Jako duchowości, jako nastawieniu na wartości, jakimi wartościami powinniśmy się kierować, w jakim kierunku dążyć, do czego dążyć. Wy tutaj teraz jakbyście celowo um, tej transformacji nie chciały odejść od materializmu.
Celowo, drogie ryby. Zobaczmy, jakie jest wam tutaj działanie radzone przez energię kart. Co tutaj wam karty radzą, w co ukierunkować się, swoje działanie, swoją aktywność, w co ukierunkować aktywność. W nową drogę. To jest, wiecie co, jakby faktycznie, zobaczcie, on opuszcza dom, on wychodzi. Wychodzi z domu, wychodzi z tego, co było gdzieś pewnym zasiedzeniem się, nie? Bo tylko wtedy możemy coś zmienić. On wychodzi wręcz, zobaczcie, do natury ten człowiek, czyli wychodzi tu. Masz być w naturze, droga rybo. Masz korzystać z natury. Ryba musi być w swoim świecie. Musi być w wodzie, bo jeżeli jest w nie swoim świecie, to ona umiera. I wy pokazujecie się tutaj, drogie ryby, jako w świecie materializmu, w świecie pracy zawodowej, takiej bardzo być może nieodpowiedniej dla was, wspinać się po szczeblach kariery. To nie jest dla was. To nie jest dla was. To wam będzie przynosiło niezadowolenie i wręcz nie będziecie transformowane. Wy musicie wyjść z tego. Jakie kierunki? To się zmieni, tak czy siak. Czy wy będziecie chciały, czy nie, dlatego że wasza natura się o to upomni. Małymi krokami, ale do przodu, pomimo wasze, być może waszego oporu, to jest pokazanie, że nawet jeśli wy nie chcecie być wycofani, bo wam jest dobrze w tym i nie chcecie tej transformacji, bo pokochałyście to, co nie wasze, to, co do was nie należy, mimo że to gdzieś zadaje wam ból, to tutaj jest pokazane, że głupiec zapowiada nową drogę, koło fortuny odwrócone pokazuje, że musicie zawrócić, że będziecie zawrócone, że będziecie zawrócone z tej dziewiątki buław, z tego y, takiego y, wygaszenia. Bo gasi was to, że wy nie chcecie się transformować w energię y, swoją własną. Ale ósemka buław zapowiada również zmianę, y, zatrzymanie tego. Ósemka i ósemka, nie?
Dwie ósemki. Dobrze, teraz popatrzmy na przeszłość. Czy przeszłość tutaj ma dla was jakieś znaczenie? Czy coś, czemuś się musicie przyjrzeć? Czy coś zostanie wam tutaj um, mocno podkreślone? Jeśli wyjdzie w pozycji prostej, to znaczy, że przeszłość nie do końca ma znaczenie. Jeśli wyjdzie w pozycji odwróconej, to znaczy, że to ma jeszcze coś do powiedzenia. Dobra. Tak, ma tutaj coś do powiedzenia. Wiecie co? Materializm. Ósemka monet odwrócona i dziewiątka. Jakby taka, wiecie co, jest w was bardziej żądza pieniądza niż kroczenia swoją własną drogą. Mocno podkreślony aspekt odejścia, odejścia od materializmu, odejścia od tego, co ręką zbudowane, do tego, co naturą zbudowane. To wam daje całkowicie nie wasz umysł, nie waszą energię, nie waszą naturę, drogie ryby. Widzicie to? Wy powinnyście być w takiej naturze. Czyli musicie się przyjrzeć, gdzie się za wami ciągnie to, bo będziecie i tak zawrócone z tego i tak. Tym kołem fortuny będziecie zawrócone, drogie ryby. Będziecie wstrzymane. Tak samo jak wasza praca gdzieś tutaj, ona się wstrzyma, wy stracicie tą pracę. I to wam później, jak stracicie tą pracę, bo sami nie będziecie chcieli, same nie będziecie chciały tego zmienić, to wtedy was spotka trójka mieczy jako, jako ból, jako żal, jako pretensje i może to doprowadzić wręcz do całkowitego wycofania was z życia, takiej chęci uczestniczenia w życiu. Oczywiście to będzie po to, żebyście zrozumiały, po co to w ogóle wszystko jest, nie? Zobaczymy, co przyjdzie nowego w, w związku z tym. Wy tutaj wiecie co, w ogóle przez tego głupca macie wskazaną ewidentnie, że zobaczcie, cesarzowa, śmierć, głupiec, same wielkie arkana. Raz, dwa, trzy, cztery wielkie arkana mamy, tak? To jest, wiecie co, dużo. I teraz, jeżeli wy nie chcecie tutaj dokonać pewnej transformacji, ruszyć w nową drogę do swojej własnej natury, to wy i tak tutaj będziecie to musiały zrobić, drogie ryby.
Zobaczymy, co nowego. Co nowego dla ryb idzie. <laughs> Znowu to samo. Odwrócona ósemka buław. Nowe idzie to, że zostaniecie wstrzymane, wycofane, spowolnione. Spowolnione tym, gdzie chciałyście pójść. Dokąd wy chciałyście dojść, drogie ryby, w tym świecie materialnym? To okazuje się, że to nie jest do końca dobry kierunek dla was, bo on kończy się niemiłością. On kończy się niemiłością. Powtórzenie tej samej karty jest, y, y, ma zwielokrotnioną siłę. Y, Pokazuje, że podwójnie musicie się zastanowić nad tym, czy to, gdzie obecnie idziecie, jest dobre. Popatrzmy na teraźniejszość. Teraźniejszość jest taka, że stajecie w obliczu wyboru czegoś. Może w lutym będziecie musiały dokonać wyboru. Tu jest tak, jakbyście musiały za- zastanowić się, możecie czuć się przygniecione czymś, przytłoczone, za dużo obowiązków, wypalone trochę i to się będzie potęgowało po to, żebyście zawróciły, żebyście przyjrzały się, jak nie należy za bardzo skupiać się na pieniądzach. Że pieniądze to nie wszystko, bo gubicie coś po drodze. Zobaczmy, jakie tutaj sugestie takich archetypiczne mogą dla Was przyjść. Koziorożec, Jowisz i dziewiątka. Drogie ryby. Pierwsza to mi się oczywiście dziewiątka rzuciła w oczy. Dziewiątka jako zakończenie pewnego cyklu, to jest ta dziewiątka, nie? Ona coś się musi dopełnić, coś musi przeważyć. Jakbyście były w, na etapie dopełniania się waszego niezadowolenia. I to musicie do, dopuścić do siebie. Koziorożec. <clears throat> Koziorożec, trochę mi ta, ta oczywiście ten bawoł tutaj y, pasuje do tego. Natomiast wiecie co, koziorożec i Jowisz. Zwróćcie uwagę na, na to, co jest waszym Jowisz nam powiększa to, co jest waszym materializmem jako aspektem ziemskim. Koziorożec jest pedantem, koziorożec jest y, profesjonalistą, on myśli tylko o pieniądzach. To jest to. On myśli tylko o pieniądzach. Jowisz ma za zadanie podkreślić wam, pokazać wam to, co musicie zrobić, czyli dokonać pewnej transformacji, a wy tego nie chcecie zrobić. A wy tego nie chcecie zrobić, drogie ryby. Więc zwróćcie uwagę na aspekt koziorożca. Być może macie jakąś osobę, która jest koziorożcem. Ona wam tutaj może dosyć yy, nakreślić, być waszym yy, partnerem w przerabianiu tej energii. Yy, Możecie się przypatrzyć tej osobie i dzięki niej pozmieniać coś. A zobaczymy jeszcze taką radę tutaj energetyczną z kwiatów. Co tutaj radzi? To jest orlik pospolity. Mówi, że mogę swobodnie wyrażać prawdziwą niewinność i czystość. Wiecie, tak, można to robić tylko wtedy, kiedy jest się w swojej naturze i dlatego tutaj to jest to odwrócone koło fortuny i cały ten rządek teraźniejszości mówi, będziesz mógł, mogła, droga rybo, wyrażać w pełni i swobodnie swoją niewinność i czystość tylko wtedy, kiedy będziesz w swoim żywiole, w swojej naturze. Tak jak powiedziałem, ryba musi być w wodzie, a nie w, na ziemi. W wodzie, a nie na ziemi. A wy byście chciały tutaj być w aspekcie ziemskim, drogie ryby. To nie jest dla was. Kariera nie jest dla was do końca. W takim typowym pojęciu korporacyjnym, gdzie pracujecie na etacie, gdzie yy, robicie coś tam takiego dziwnego, nie? Tutaj jest jakaś, ale to się musi dopełnić. Wy tutaj dochodzicie do pełni zrozumienia. Przygotujcie się tylko, że nastąpi zwrot sytuacji, że coś w tym miesiącu się może zakończyć. Wy też zaczynacie, słuchajcie, swoje urodziny będziecie mieć.
Więc tutaj może, może was trochę zaboleć ta zmiana. To, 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 to co jest konieczne i się musi zadziać. Wiecie, tak patrzę sobie na tą, na tą kartę śmierci. To jest wszystko po to, żeby was doprowadzić do waszej natury. Miejcie to na uwadze, drogie ryby. Mam nadzieję, że to było pomocne. Życzę wam oczywiście tego. I kochani, dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych czytań, życząc, aby ten luty przyniósł jak najbardziej produktywny czas, dający najlepszy samorozwój i właśnie takie wskazówki, co można zrobić, żeby zwrócić uwagę na to, co często nam gdzieś tam umyka. Dziękuję i do usłyszenia.